Starożytny i czcigodny las. Las oniryczny od dawna stanowi ważną część folkloru backroomów. Obietnica naturalnego raju, do którego można uzyskać dostęp poprzez sny, może brzmieć kusząco dla wielu, co doprowadziło do komercjalizacji wszelkiego rodzaju narkotyków i mikstur, które dają rzekomy dostęp do poziomu sto dziewięćdziesiątego dziewiątego na poziomie jedenastym. W połączeniu ze wszystkimi fałszywymi doniesieniami sprawiło to, że dokumentacja poziomu stała się szczególnie skomplikowana. Poziom jest opisywany jako ogromna, niezliczona ilość rzek, jezior, dolin, a nawet pasm górskich w oddali. Mówi się, że wszędzie rośnie gęsta warstwa zielonej flory, złożonej z roślin, których ludzki mózg nie jest w stanie sobie wyobrazić. Jeśli chodzi o faunę, kilka raportów wspomina o zaobserwowaniu innych żywych istot, które mogą być halucynacjami lub kulami. Oczywiste jest, że poziom ten charakteryzuje się wielką naturalną obfitością, jednak wędrowcy zawsze wspominają o obecności ruin, najwyraźniej sztucznie wzniesionych struktur, które zostały dawno zapomniane. Wydaje się to sugerować, że na poziomie istniały kiedyś istoty rozumne w dużych ilościach. Czas działa nienormalnie w granicach tego poziomu, co może wydawać się tygodniami wewnątrz, kończy się minutami na zewnątrz i odwrotnie. Istnieją doniesienia o wędrowcach, którzy pozostali w środku przez miesiące. Zaskakująco nie potrzebowali oni żadnego zewnętrznego wsparcia, ponieważ poziom zdawał się zaspokajać ich podstawowe potrzeby. Zakręcony ogród. Wędrowcy, którzy weszli wystarczająco głęboko na poziom, wspominali, że sztuczne struktury stawały się coraz bardziej powszechne. Krok po kroku, aż do punktu, który nazwaliśmy zakręconym ogrodem. Jest to obszar, w którym budynki wszelkiego rodzaju i stylu przeplatają się w plątaninie chaosu, prawie tak jakby rosły jak dzikie rośliny. Budynki przecinają się, przecinając się nawzajem, tworząc krzywe miasto. Ogród jest pełen ślepych zaułków, korytarzy, które prowadzą do pustki lub pomieszczeń, które choć widoczne z zewnątrz, nie mogą być w żaden sposób dostępne. Miasto posiada system kanałów, ale woda nie przepływa przez żaden z nich. Zamiast tego woda podąża ścieżkami tworzonymi w wyniku erozji. Strumienie te biegną przez budynki, place, a nawet niektóre alejki. Nie wiadomo, czy miasto było zamieszkane, czy nawet zostało sztucznie zbudowane. Znaki nieznanego języka na ulicach wydają się wskazywać, że tak, ale to miasto nie wydaje się w żaden sposób funkcjonalne. Niektórzy uważają, że miasto doświadczyło jakiegoś kataklizmu w przeszłości, ale na razie nic nie jest pewne. Kule. Są jedynymi bytami, które zajmują poziom. Nie wiadomo, czy są to jakieś rośliny, zwierzęta, czy nawet żywe istoty. Kule te manifestują się jako seria świecących pasków, które zwijają się w nieskończoność. Można je znaleźć na całym poziomie, ale stają się bardziej powszechne, im bliżej jest się ogrodu. Wędrowcy, którzy je napotkali, twierdzą, że istoty prowadziły ich do ogrodu, a konkretnie do obszaru, który wydaje się być jego centrum. Setki kul latają wokół tego punktu, nawet budynki wyginają się w jego kierunku, jakby wywierały na nie siłę, jednak wędrowcy wspominali, że nie czuli tego przyciągania, gdy znajdowali się w pobliskich obszarach. W centrum stoi mała wieża, stala, ale nienaruszona, pozornie nienaruszona przez chaos miasta. Wędrowcy, którzy byli na tyle odważni, by dotrzeć na jej szczyt, wspominają o piedestale, któremu zdaje się brakować jednego elementu. Możliwe, że dekadencja miasta i brak jego mieszkańców wynika właśnie z tego braku.
Wspomnienia Isidro Martineza. Kazano mi to nagrać dla archiwistów, nie żebym się sprzeciwiał, ale czy to nie trochę dziwne interesować się snami innych ludzi? Powiedziano mi również, że ten sen może być poziomem, ale nie mogę przestać myśleć, że jest to coś intymnego. Doświadczenie, które powinienem cenić prywatnie. Ostatecznie zdecydowałem się nim podzielić, więc nic tu po mnie. Pamiętam zbyt wiele z tego, jak się tam dostałem. Pamiętam, że wstałem i spojrzałem na swoje ręce, półprzeźroczyste jak reszta mojego ciała, jakbym był duchem. Wstałem i wokół mnie znalazłem coś godnego raju. Bujny i dziwnie przyjazny las, nie za zimny, nie za gorący, nie za ciemny i nie za jasny, po prostu idealny. W moim umyśle, który tam czas, który tam spędziłem, jest nieco zamazany. Wiem, że na zewnątrz spędziłem około miesiąca, w stanie przypominającym śpiączkę, ale w środku nie mogło to być więcej niż kilka dni. Spędziłem go na odkrywaniu cudów, których nie mogę sobie nawet wyobrazić, eksplorując szlaki, które zostały porzucone dawno temu. Całe to miejsce sprawiało wrażenie opuszczonego. Błąkałem się bez celu, aż natknąłem się na to, e, coś, nie wiem jak to dobrze opisać. Fizycznie była to kula misternie zwiniętych wstążek. Sama próba wyobrażenia sobie tego przyprawia mi o ból głowy. Jeśli chodzi o to, czym były, cóż, nie wiem, na pewno nie sprawiały wrażenia żywych, wydawały się puste, puste jak wszystko inne. Ale prowadziło mnie, czekało na mnie, gdy postanowiłem się zatrzymać, podziwiać otaczające mnie piękno, nosiło się wokół mnie, dopóki znów za nim nie podążyłem. Rzecz kula prowadziła mnie przez las do kamiennej ścieżki, znajdując coś stworzonego przez człowieka. Niekoniecznie stworzonego przez człowieka, ale rozumiesz, o co mi chodzi. Zaskoczyło mnie tak bardzo, że w końcu się obudziłem. Nieraz pamiętam coś w oddali, plątaninę czegoś. Jeśli ścieżka mnie zaskoczyła, to musiał być prawdziwy szok. W rzeczywistości jest prawdopodobne, że to ta druga rzecz mnie obudziła, ale bez względu na to, jak bardzo się staram, nie mogę sobie tego przypomnieć. Nie pamiętam tego. Bazy placówki społeczności. Biorąc pod uwagę oniryczne właściwości poziomu i fakt, że żaden wędrowiec nigdy nie spotkał innego wędrowca podczas pobytu na poziomie, uważa się, że mało prawdopodobne, nawet niemożliwe, aby na poziomie znajdowały się jakiekolwiek placówki. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Ponieważ dostęp do tego poziomu można uzyskać tylko poprzez sny, jedyne co możemy zrobić, to podać kilka wskazówek, które mogą pomóc wejść na niego. Spanie na poziomach o wysokiej naturalnej obecności, takie jak Karmazynowy Las, poziom trzydziesty siódmy i poziom siedemset dziewięćdziesiąty siódmy. Zachowaj spokój. Niepokój, wyrzuty sumienia i inne negatywne emocje mogą wpłynąć na zdolność dostrojenia się do poziomu. Wielu kupców sprzedaje substancje, które rzekomo pomagają uzyskać dostęp do poziomu. Nie byliśmy w stanie zweryfikować skuteczności żadnej z nich. Wyjścia. Jedynym wyjściem z poziomu jest przebudzenie. Może to być nieco trudne, ponieważ niektórzy wędrowcy wspominali, że czują się zakotwiczeni na tym poziomie. I cóż, to było na tyle z tego poziomu. Jeśli trwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. No i tym oto sposobem dotarliśmy do końca poziomów od stu do stu osiemdziesięciu dziewięciu. I będzie to niedługo specjalne podcasty, a potem idziemy za poziomy dwieście w górę. Cóż, do zobaczenia. Na razie.